Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do kącika Hani. Ja jestem Hania i jesteśmy w Australii Zachodniej, konkretnie teraz jedziemy w Perth. Widzicie tutaj samochód zepsuty, na nim jest nalepka, że już został zgłoszony na policję, żeby już więcej ludzie nie dzwonili i zgłaszali, że porzucony samochód leży na boku drogi. My wracamy ze swojego pikniku nad rzeką i jedziemy wykąpać się na plażę nad ocean. Następna część filmu o mojej pracy już gotowa na komputerze siedzi i niebawem ją zmontuję, ale zanim tamten film puszczę, postanowiłam odpowiedzieć na kilka pytań waszych, ponieważ odkąd YouTube zmienił cały ten układ z tym Google Plus, jest, ja mam problem, na wiele waszych komentarzy nie pozwala mi odpowiedzieć i mi blokuje, mówiąc, że nie, nie mam zezwolenia na odpowiadanie. Strasznie to jest denerwujące, bo ja często bym chciała wam powiedzieć, no ale niestety nie mogę, więc jak się czasami pytacie i nie dostajecie ode mnie odpowiedzi, to nie znaczy, że ja nie chcę odpowiedzieć, tylko ja po prostu czasami nie mam takiej możliwości. Jak już widzicie, trawy na poboczu już wysychają. Od grudnia pierwszego zaczyna się lato i teraz już będziemy mieli trzy miesiące raczej suchego klimatu i deszcze będą rzadkością. Czasami przez całe cztery miesiące kropla deszczu nie spadnie. Trawniki w parkach utrzymuje się poprzez podlewanie sprinklami, tak samo jak ja swój ogród, żeby został zielony, to podlewam sprinklami. Pierwsze pytanie było o krokodyle. Czy ja się nie boję, że w tej rzece, w której się kąpiemy, są krokodyle? Krokodyle żyją tylko i wyłącznie w bardzo ciepłym klimacie, a takiż się zaczyna dopiero około tysiąc pięćset kilometrów na północ od Perth, czyli całe tysiąc pięćset kilometrów jest zupełnie bezpieczne i nikt żadnego krokodyla nie spotka, bo on po prostu tutaj zdechł z zimna. Zima jest zbyt chłodna i on by nie wytrzymał tej temperatury. Także nie należy się obawiać krokodyli. W tych rzekach i w jeziorkach nic nie żyje, nie ma nic tam groźnego, więc można się śmiało kąpać. Było pytanie o jeziora, czy są. Jest dosyć dużo zbiorników wodnych, oni nazywają to też czasami jeziorami, ale one zbierają wodę pitną, którą Perth używa do, jako wodę do, do domu, do picia, więc w nich nie wolno się kąpać, można je oglądać, można wokół nich chodzić, ale kąpiel jest zabroniona, tak samo zabronione jest kempingowanie wokół tych jezior. Jeziora, które są na mapach bardzo często oddalone jakieś pięćset, osiemset, tysiąc kilometrów od Perth, zwykle nie mają wody w sobie. Są to jeziora słone. Myśmy właśnie zajechali na parking, na plażę i zaraz pójdziemy się kąpać. Ten budynek to jest Surf Club, to jest dla ratowników, którzy ratują tych, którzy by się ewentualnie topili. Ja pokazuję Wam w swoim motorhome okna, bośmy właśnie przyciemnili, położyliśmy film żeby słońce zbyt mocno nam nie świeciło w oczy. I teraz mamy dosyć ciemno, jak widzicie, jest y, <laughs> specjalnie nie widać słońca przez te szyby, a jak jest czterdzieści stopni na dworze, to dobrze jest mieć takie szyby przyciemnione. Następną rzecz, którą chciałam powiedzieć, to widzę, że jest dosyć duża dyskusja pod tymi filmami na temat komunistycznej Polski, stanu wojennego. Każdy z Was, który przeżył stan wojenny, ma inne z niego wspomnienia, w innym miejscu był, inaczej go przeżył. To, co ja opowiadałam, to pamiętajcie, może być bardzo subiektywne. Ja Wam opowiadam tylko i wyłącznie swoje przeżycia, swoją historię. Jeżeli ktoś miał zdecydowanie lepsze życie, lepszą historię, ja nikomu tego nie zabieram, ja nie przeczę, tak mogło być, to jest tylko i wyłącznie moja historia. Jeżeli ktoś miał łatwiejsze możliwości dostania paszportu czy kupienia części samochodowych, to jest okej. Myśmy w tym czasie mieszkali na kompletnym y, odludziu, na, na wsi i po prostu może tam, gdzie myśmy mieszkali, takie były warunki życia i taka była nasza historia ucieczki czy nasze wspomnienia z czasów komunistycznych.
I can't bloody see it.
Woda na plaży była w tym czasie bardzo cudowna, kąpiel była świetna. Teraz o tej porze roku woda jest zawsze taka troszkę chłodniejsza, bo w lutym się robi ciepła i na przykład dużo ludzi już nie lubi zbyt ciepłej wody do kąpieli. Tak samo jak opowiadam, słuchajcie, o swojej emigracji, to są moje przeżycia, moja emigracja i moje doświadczenia, moje odczuwanie rzeczy i spraw, a każdy z nas jest inny i może inaczej odczuwać.
Hania siedzi. Idziesz się kąpać? W którą stronę idziesz się kąpać? W prawo czy w lewo? Może w prawo pójdziemy, co?
Moja nauka angielskiego odbywała się przez radio, bez słowników. Tak, ja nie sprawdzałam słówek w słowniku. W zasadzie mogę powiedzieć, że prawie w ogóle, pewnie może kilka razy mi się zdarzyło, ale patrząc przez tę perspektywę lat, to ja słownika prawie do ręki nie brałam. Dzisiaj to robię, ale w-, zwykle odwrotnie. Teraz tłumaczę z angielskiego na polski. A to dlatego, że wiele fachowych słów, które ja się po prostu dopiero tutaj nauczyłam i nie znam dzisiaj odpowiednika polskiego. Surf Club z restauracją, a my tutaj zostaniemy i tu się będziemy kąpać. Tam jest dużo ludzi. Mi nauka języka nie przyszła łatwo, było to dosyć ciężkie dla mnie i dlatego poprzez słuchanie i czytanie i rozmawianie była dla mnie najłatwiejsza i najmniej bolesna metoda.
Najcięższe było najpierw właśnie się osłuchać z językiem. Słuchać, żeby zacząć słyszeć słowa. Jeżeli rozmawiacie z przeciętnym człowiekiem na ulicy, to pierwsze wasze wrażenie będzie, że nie rozróżnicie słów. To jest po prostu tylko jakaś taka dla nas kakofonia, jak się języka nie zna i bardzo ciężko jest wyod-, wyodrębnić pojedyncze słówka. I dlatego słuchając radia, ja najpierw się nauczyłam, jak pewne słowa brzmią. Potem powoli zaczęłam czytać bardzo prymitywne książki, słuchać bajek dla dzieci w telewizji i w ten sposób po jakimś czasie, szczególnie jak się bajek słucha i są obrazki, to wielu słów można się domyśleć i najpierw się paru domyśla, potem większość i tak powoli, wiecie, po prostu się domyślałam i nigdy nie sprawdzałam ich znaczenia w słowniku, tylko uczyłam się tak jak dziecko poprzez, y, sytuacyjne sprawy i poprzez życie. Wielu z Was się boi zdawania tego egzaminu, żeby uzyskać wizę stałego pobytu. Słuchajcie, nie bójcie się tego, bo ten egzamin nie może być aż tak trudny, bo większość ludzi zdaje bez problemu, a uwierzcie mi, nikt tego języka perfektnie nie zna. Ja nawet po trzydziestu latach emigracji też mój angielski nie jest absolutnie perfekt. I gdyby tak było, to by nikt nigdy w życiu nie dostał żadnej wizy, a ludzie przyjeżdżają i z bardzo różnym poziomem języka. Jedno chodzi o to właśnie, żeby móc się komunikować.
Jaka woda? Dobra? Muszę sprawdzić, czy jest ciepło, wiecie?
A jeszcze chciałam Wam powiedzieć taką ciekawostkę, która przez trzydzieści lat życia na emigracji ja jestem w stanie cały czas z tłumu poznać Polaków. Ja nie wiem, co w nas Polakach jest. Już kiedyś się zastanawiałam, ale będzie tysiąc osób <laughs> stało gdzieś tutaj na plaży i jak, jak, jak jest Polak, to od razu jak spojrzę na twarz, to wiem, że to jest Polak. Już kiedyś sobie myślałam, czy my Polacy może mamy inny kolor skóry, czy nasza uroda jest tak charakterystyczna, czy mamy jakieś specyficzne ruchy. Bardzo często o tym myślę, ale po prostu za każdym razem jak spojrzę na kogoś i mówię do Janusza, słuchaj, to są Polacy, on mówi nie. Ja mówię, chodź podejdziemy i jak podejdziemy bliżej i posłuchamy, to w zasadzie zawsze mam rację. I nie wiem, jak przyjeżdżają nowi emigranci, to jest łatwo rozpoznać, bo dzieci mówią po polsku, starych emigrantów dzieci po polsku nie mówią, no i ubranie jest zawsze trochę inne, bo jednak ludzie jak przyjeżdżają z Europy, to inaczej się ubierają, ale nawet starych emigrantów Polaków można poznać. Może ktoś z Was wie i ma jakąś teorię na ten temat, czy my mamy specyficzne ruchy, czy co w nas jest takiego, że ja potrafię pozna- poznać Polaków, nawet jak bardzo długo już są na emigracji. Chciałam Wam również podziękować za Wasze komentarze. Ja bardzo uwielbiam je czytać i bardzo cieszę się, jak do mnie piszecie. Prawdopodobnie na Boże Narodzenie my pojedziemy na, na wakacje. Pewnie zakłady się, większość zakładów się zamyka podczas Bożego Narodzenia i większość ludzi z Perth wyjeżdża. Miasto wtedy jest opustoszałe, <laughs> trochę wygląda jak po wybuchu bomby i wszyscy jadą na południe, bo wówczas jak lato jest, to południe jest chłodniejsze i tam są przecudowne plaże, także jak będę jechała i będę miała możliwości nagrywania i puszczania filmów, to będę to robiła. Oczywiście może być tak, że nie będę miała okazji zrobić tego.
Patrzcie, co się stało. Ja dałem Hance czysty biały ręcznik, jak się owinęła. Zobaczcie, co się zrobiło. To jest cud dla mnie, to jest coś niesamowitego. No ale to będziecie musieli sami osądzić. Może naukowo trzeba będzie sprawdzić, jak to działa.
<laughs> No widzicie, Janusz zawsze musi coś śmiesznego wciąć. Wielu z Was również się pyta o Nową Zelandię, bo może planuje emigrację do Nowej Zelandii. Tak, ja byłam kilka razy w Nowej Zelandii, to już było jakiś czas temu. W Nowej Zelandii ekonomia jest dużo gorsza niż w Australii i większość, większość Nowozelandczyków emigruje tutaj do Australii za pracą, bo są lepsze zarobki i lepsze możliwości otrzymania nie najgorszej pracy. No a Janusz tutaj pokazuje <laughs> swoje piękne, umięśnione ciało. Słuchajcie, te worki plastikowe, które tam z tyłu widzicie, to wszystko są nowe rośliny, które się sadzi i w ten sposób się je chroni.
A tutaj są barbecue. Jak ktoś sobie chce zrobić piknik, to jest stół. Może sobie przyjść i ugotować jedzenie. Ktoś gotował dzisiaj, bo jest brudne.
Dla mnie największą zapłatą tego, tej pracy, którą robię na YouTube i nakręcania tych filmów, to jest to, że mogę Wam sprawić radość. To te piękne komentarze i listy, które mi przy, przysyłacie, to jest dla mnie najlepsza zapłata, jaką mogę dostać. A to są młodzi ludzie, większość to są dzieci, którzy właśnie są tymi ratownikami, to chyba po polsku tak się nazywa, to jest Life Saving Surf, Surf Club i oni na tych deskach sobie ćwiczą, pływają i bawią się, a ten cały teren, który jest, to właśnie jest ich klub i dla nich zostało zbudowane, to jest kompletnie nowiusieńkie. Teraz tu otworzą restaurację, postawią stoliki, także za parę tygodni już będzie w pełni to działało. Ogromnie również cieszy mnie to, że jeżeli moje doświadczenia, z którymi się z Wami dzielę, mogą się komuś na coś przydać, że mogą kogoś na duchu podtrzymać, bardzo mi to ogromną radość sprawia, ponieważ życie nie jest łatwe i zawsze ma wiele różnych trudności, z którymi się wszyscy zmagamy. Każdy z nas ma, jeden przechodzi to lepiej, drugi gorzej, ale należy życie traktować tak, jak jest. Ja mówię, to jest tak jak rwąca rzeka, jak człowiek się na nią rzuci i ta woda go będzie niosła od czasu do czasu, zahaczy się o jakąś gałąź czy uderzy o kamień. To jest bardzo normalne.
A życie, słuchajcie, jest piękne, więc cieszcie się każdym dniem, bez względu gdzie, na to, gdzie jesteście. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia. Ja jestem Hania.